Kurwa, co?
Co?
Mieszkanie sprzedam osiemdziesiąt metrów kwadratowych, duże, tanio w centrum Pilchowic.
O kurwa.
O chuj chodzi, kurwa!
Okej. To jakby ci eksploratorzy szukali lokum.
Co nie? Ej, czekaj, patrz, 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 patrz.
Dobra.
Masz jakieś kolejne chyba wejście do tej.
Albo chodzimy do środka.
Do...
Dookoła.
Kurwa, skrzynka.
Do piwnicy.
Skrzynka elektryczna.
Uuu. Dzień dobry. Wiktor, zaczynamy od piwnic i garaży, czy od góry?
Od góry.
Z góry w dół. No to chodźcie. Pojdziemy.
Ja słyszę jakieś głosy.
Adrian, J P.
Duże to to nie jest. W stanie rozkładu też jest. Drzwi!
I drabina.
No.
O, mamy recepcję, jak na komendzie.
O, drzwi.
O.
O. I chyba od razu wchodzimy do jakiejś sali.
Jeszcze ta podłoga taka, co w szkołach była, ja pierdolę.
No.
Eee, linoleum?
Gumoleum jakieś takie.
Nie, nie gumoleum.
A parkiet zerwa...
Drewno.
Zerwany parkiet, to są ślady po klepkach.
No o to mi chodziło.
Kibel, zawsze na urbeksie.
A propos, muszę
Ty, nawet jest sedes i żubr w środku.
Ej, patrz, tutaj masz jeszcze z drzwiami normalnie.
Uwaga, bo w poprzednim znalazłem y, niespodziankę.
Zamknięte.
Tak. Tam są jedyne otwarte, wyłamane raczej.
No.
Robi wrażenie śmierci.
Ej, patrz! Tu masz jakiś taras
Co?
Zamknięty kibel, trzeba go otworzyć.
zniszczony.
Zaraz zobaczymy ten teraz. O.
Wiktor!
Ale ładne drzwi, Jezu, ale ładne drzwi, ale ładne drzwi.
A Seti Klara ma zdjęcie.
Ale ładne drzwi.
Tak. Dziś też się nie przygotowaliśmy, jeśli chodzi o światło, za bardzo. Więcej tutaj jest światła.
Chuj. Ej.
Tam jest droga wejściowa. A?
Podobna kuchnia jest w tym, yy, w hotelu Sudety.
A, była, była, bo hotel Sudety już jest zamknięty.
A.
Niestety. Ktoś postanowił sobie kupić.
Ktoś go kupił. I będzie remontował chyba kiedyś.
Tam.
Tam jest piwnica, ale ja bym chciał na górę iść.
No to pójdziemy.
To pojedziemy schodami na górę.
Lewi powiozą mnie idą do nieba.
Mm, schody drewniane.
Nie, nie drewniane.
Zimnym mi...
A nie, takie dziwne jakieś.
Kamienne. Tylko przykryte taką warstwą pyłu, że się wydają drewniane.
Drewniane, zimnym mięsem nadziewane.
Tam są takie zachowane.
Ładnie.
O, legowisko żula. Chuja widać.
Nie, to tylko moje. To tylko moje. Spokojnie.
A gdzie Jula?
Tutaj.
Poszła tam.
Juluś, ty się nie oddalaj od nas,
Budzi!
bo się będę martwił.
Kolejne kible.
Ale śmiesznie
Tak, oświetlenie w tym filmie to mocne dziesięć procent. Nie ukrywam tego. Nawet kurwa nie mam zamiaru. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Akurat idealnie przeszedłeś.
Samuel, dałeś z siebie całe pięć procent.
Tak.
Dobry odcinek.
Okej, schody umarły.
Schody umarły? Co przez to rozumiesz?
Inwalidzki, słuchaj.
Co?
Co?
Schody są na wózek inwalidzki.
Jak kurwa na wózek policji? Ja pierdolę.
No normalnie na wózek inwalidzki.
Zobaczycie, to się dowiecie. Schody na wózek inwalidzki.
Łe.
O! Dzień dobry.
A w ogóle to jest wyjście na taras w ładnym stanie.
O! Dawaj, dawaj, idź ta Zuza. Dograj coś tam!
Masz wyjście na ładny taras, w ładnym stanie w sensie.
No.
Drzwi i wszystko.
Opowiem wam historię ślepego Michała. Powiem wam historię,
Słuchaj, to jednak idzie na YouTube'a, Adrian.
który tak długo walił konia.
U, mamy tarasik!
Uuu.
Tarasik.
Spotkaliśmy przed chwilą ludzi na tarasie. Bardzo pozytywni. Wiktor, dalej jesteś tam na balkonie?
Nie.
Dzień dobry! <laughs>
Ale ci szczerze powiem,
No.
tak z rana sobie tu wstali.
Niestety na remont tego się nie zapowiada, bo najpra...
Gdzie jest balkon? Gdzie jest ten...
Wannę atomową!
Tu jest! Balkon z kratką. Jeden, jedyny, który został.
Kurwa.
Nie, dwa.
Co się nagle zwaliła cała ekipa? Pójdę pokazać trochę, oni niech się tam bawią na tym tarasie. O. Tu pewnie był pokój z łazienką taki. Nie wiem, jak dużo ze światłem będziecie widzieć. Dobra, jeszcze tak tylko przelecę tutaj mniej więcej. O, tutaj ekopokój.
<laughs> Gwiazdka.
Hehe. Kible kolejne, to tutaj już chyba byliśmy.
Pentagram.
Dobra, no to chyba idziemy na dół.
<laughs> Ale patrz, widać, jak były pięknie klejone kafelki.
Tak. To jest poziom klejenia kafelek a la komuna.
To nie jest złe. To nie jest złe jak na komunę, to jest...
Weź przyświeć, bo nie wiem, czy dasz radę przyświecić?
Tak. To, to nie jest złe jak na komunę, bo jest pięć pacek. Widzisz?
O.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest pięć pacek. Za komuny to by kurwa tylko, tylko ta środkowa by była.
A, myślisz, że to na kafle, no ta. No.
Więc to na serio jest do, dobrze wykonane.
Dobra. To chyba będziemy schodzić na dół.
Do spooky piwnicy.
Szukać piwnic. Co?
Do spooky piwnicy.
Do spółki piwnicy. Dobra, idź ty przodem, bo ja się wypierdolę.
Ja też.
Ale chcę to nagrać.
<laughs>
Nagle słuchajcie, jebudup.
Czy mi się wydaje, czy to jest... Tak.
Nie wiem, ale mi się wydaje, że jest ciemno.
To jest część sztalugi.
No taka mała sztaluga.
You see? Autist.
Ach, tyst. Tutaj byliśmy? Nie, tu nie byliśmy, ale to za dużo nie ma. O, składowisko. Ale na podłodze, jak widzicie, był e, parkiet. O! Tu się jeszcze farba zachowała. Dobra, idę do ekipy, bo mnie jeszcze coś tutaj zje.
Pomieszczenie, podoba mi się to pomieszczenie, nie wiem czemu.
Tam jest ładne. Tam jeszcze farba. O! Tego nie zauważyłem.
Czego?
Stary! Co to kurwa jest?
Taśma. No, taśma. Papierowa.
Lol.
Tam, żebym sobie pokój ozdobił, no.
No kurwa, ekskluzywny żul.
I tu? Nie! Tamten jest zdecydowanie lepszy.
A tu jeszcze się farba ostała.
Tak.
I, i tapeta.
Kij w tą farbę i tapetę. Tamten pokój nie wiem czemu bardziej mi się podoba.
O.
Jakoś tak do niego wszedłem, tak o, mógłbym tu spać. <laughs>
Dobra. Schodzimy dalej. Czekajcie, bo majster Wiktor coś odkrył.
Kafle nie, to... To nie są kafle.
Aha! To takie płyty, kurwa, chuj wie z czego.
No. Ale nie wiem, czy one czasem nie były do wytłumienia. Bo to jest dziwne, dziwna akustyka.
No, dziwny jest głos, jest taki wytłumiony.
Pusty.
I ta ściana jest z takiego jakby chuj wie czego. No nic, idziemy, bo tam nasza ekipa na dole czarną mszę urządza.
<laughs> In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Jep.
<laughs> Diabeł. <laughs> Oko!
Dobra, kurwa, idziemy do piwnicy.
Oko!
Gdzie masz oko?
Oko tu oko!
O!
<laughs>
Weź doświetl. O. Nice. Idę dalej w dół. Proszę, kurwa, żeby było coś widać na dole.
Tu jest jeszcze przejście, ale ja chyba nie pójdę, ja się boję.
O, dzień dobry.
Siema.
Ja
Co to za czarna msza?
Adrian idź pierwszy.
Boga.
Adrian.
Idę pierwsi.
<laughs> Jak coś, to dźgaj.
O! Ej, tu jest dalej!
Tak, no i też z tej strony.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idziemy tam, mówisz najpierw?
Idziemy tam. Ale to kurwa jest wilgotne.
Y.
O, jesteś piwnicą.
Ja ma trolla.
Ho, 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 ho.
O, wyjście na dwór.
Ho, ho.
A.
Nie, kurwa, patyk, patyk jebany. Już myślałem, że jest jeszcze jedno piętro w dół.
A, że barierka.
Tak.
Są git. One są kurwa z gipsu, kartona i jakiegoś uzupełnienia.
Dlatego są git, bo on powiem, tak się rury robi.
Te rury? To jest izolacja, dawna, dawny typ izolacji.
Tak.
Miałem coś takiego w piwnicy.
One są git. O, rozdupcony kibel.
Nice. Oż ty kurwa.
San Francisco.
Ej, ale to nie są takie bez powodu drzwi.
No nie! Wejdź. No wszedłem i co?
Co?
Szum czy motyl? Kody.
Uuu. A tutaj wygląda klimatycznie. Powiem ci szczerze.
U.
Panie Żulu, dzień dobry.
Halo, halo!
Nie, <laughs> ta, bo nas kurwa jeszcze jebnie dodatkowo.
Policja!
Ne, nie ma pana Żula.
Halo, halo! Dzień dobry, starszy komisariusz.
Chyba kurwa akwizytor.
Nie wiem, kurwa.
O, wentylka.
Co to za... Elemy niebieskie!
O. Ej, ale tu są kolejne takie grube drzwi.
Tak?
No zobacz.
Drzwi?
Drzwi?
Łeb masz jak drzwi! No, kurwa i kolejny taki pomieszczenie.
Zobacz.
To wygląda jak prysznic.
Tu coś jest?
Ale creepy, ty!
Co?
Stary, grube drzwi. Chuj, chuj, jakim kurwa ten, jakby to było właśnie creepy napisane, to bym się bał.
O, Setunia!
Jama trolla V dwa. No te piwnice dupy nie urywają.
Ale...
Ale są.
Pensjonacie taka piwnica.
No wiesz co, no jakieś tam obsługa techniczna budynku i tak dalej.
No może tak.
Generalnie no...
Nie żeby coś, ale mam pomysł.
Całą piwnicę już obeszliśmy?
Tak.
No, stary, tu są drzwi, grube jak chuj, a w środku napisane wejdź.
Wiem. Tam są inne, tam są takie same drzwi. Gdzieś obok.
Ale nie o to chodzi.
Wiem, widzieliśmy to.
Napis wejdź, nie? Jakby kurwa zaproszenie do kurwa piekła, nie?
No.
Wszedłem tam i bardzo źle się czułem.
Dobra. O, tu jakieś resztki smalu.
Ja pierdolę, ty! Przechodzę obok drzwi, a one się zamykają, nie?
No.
That's how not works.
Jeszcze tutaj gdzieś jest taras, kurwa, z tamtej strony. Trzeba do niego wejść.
Ej, wziąć tu worek i chuj puszek, nie?
No ta.
Ona działa!
Tak!
Tu jest elektryczność!
Chodzi?
Słyszę!
Sprawdzałem gniazdka i nie działały.
Tu jest elektryczność!
Gniazd...
Podejdź do tego!
Gniazdka nie, ale słychać pięćdziesiąt herców.
Nie.
Ty faktycznie.
Nie gadaj!
Co?
Ja pierdolę, włączałem korki jebane.
Nowe korki!
Nowe korki tu są!
Ja się boję, kurwa.
Ty, ale tutaj...
To brzmi, jakby za tymi drzwiami była bestia.
Ogólnie zaczyna padać i grzmieć.
Wiem. Dobra. Ogram jeszcze ten tarasik i będziemy zawijać. Ej, chodźcie, bo tu fajnie jest. Taki budynek w stanie rozkładu. Mm. Radzę na to nie wchodzić. Sobie zobaczycie, jakim to jest stanie.
Na co?
Na to po, po mojej teraz prawej. Tamto.
Dziura.
Widzisz, że ten dach wisi z siłą rozpędu? Generalnie. Ej, ale tu jest ładnie, kurwa. Zobaczcie to. Chodźcie tu zobaczyć. Ten taras jest wyjebany.
Mówię ci, kupmy to, zróbmy domek Albo napiszmy do Fritza, że takie coś istnieje, będzie miał odcinki z remontu, z remontu ruiny.
Ta. O, kolejne wejście do piwnicy.
E, byłem, byliśmy tam.
Tak? Dobra.
Tak, a to jest wyjście, wejście do środka.
Dobra, tu już byliśmy. No to co, ściepa, wyciągamy wszystkie drobne i kupujemy to.
A ile to może być warte? dwa pięćdziesiąt?
W tym stanie, no, mniej więcej. Coś tam ciekawego widać?
Nie, las.
Los.
No, to tak las fest.
Los, los. O, mam kamerę. No, los.
No, ale to jest, szczerze ci powiem, bardzo fajny budyneczek.
Fajne miejsce.
No.
No.
To by było tyle z, z tej eksploracji.
Tak, przyjechaliśmy.
Zobaczyliśmy, pojechaliśmy.
Zwyciężyliśmy. Tak. I pamiętajcie, na urbexie nigdy nie niszczymy, nie śmiecimy, nie zabieramy nic, nie zostawiamy nic. No i do zobaczenia na kolejnej wyprawie.